Dzisiejsza liturgia słowa jako jeden z tematów podsuwa nam bycie prorokiem, tym, który jest wybrany przez Boga, namaszczonym przez Niego i posłanym do ludzi z konkretnym Bożym wskazaniem. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy ten moment, w którym Bóg powołuje Ezechiela. To prorok, który żył w wieku szóstym przed narodzeniem Chrystusa. W historii Izraela jest to czas niewoli babilońskiej. Całe królestwo upadło, świątynia zburzona, a mieszkańcy królestwa Judy, wcześniej królestwa Izraela, zostają właśnie wysiedleni do obcego kraju, do Babilonu. I tam właśnie, na tej obcej ziemi, Pan Bóg pragnie posłać im Ezechiela, aby wzbudzić w nich na nowo wiarę. Bo ta wiara nie to, że zaczęła gasnąć, ona już ledwo się tyli. Także jest wiele nieposłuszeństwa Panu Bogu i niewypełniania Bożego prawa. Oczywiście nie zaczęło się to tam, podczas tej niewoli w Babilonie, ale już wcześniej. Grzechy ich przodków i brak wiary stały się przyczyną upadku ich społeczeństwa. Zatem widzimy, że ten cały kontekst jest również i nam bliski. Zauważamy, że gdy upada wiara, upada moralność, to również upada cywilizacja, którą budowały poprzednie pokolenia na wierze, na Ewangelii, na chrześcijańskiej filozofii i teologii. I Bóg mówi do Ezechiela, że ludzie, do których ma pójść, czyli Żydzi, to lud buntowników, że ich przodkowie sprzeciwiali się Bogu i oni mogą czynić podobnie. Co więcej, dodaje, że są to ludzie o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach. Trudno o większą antyreklamę słuchaczy, do których zostaje posłany Ezechiel, ale on wie, że staje się narzędziem w ręku Pana Boga. Co więcej, ma świadomość tego, co ich przodkowie robili z prorokami. Wypędzali, kamienowali, zabijali, więzili. Więc wiele nieszczęść spadało na tych, którzy mówili w imię Boga. Ale pomimo tego głosili to słowo, ponieważ Bóg tego od nich oczekiwał, żądał. Ja Ciebie posyłam, idź i Ty bądź moimi ustami. Co to znaczy, że Pan Bóg walczy o tego człowieka, nawet jednego.
I widzimy scenę w Nazarecie. Pan Jezus idzie do ludzi, których On dobrze zna i którzy Jego dobrze znają. Znają Go od dziecka. Wiedzą, gdzie jest Jego dom, jak się nazywa, czym się zajmuje. Znają Jego rodzinę. I nie potrafią przyjąć z wiarą słów, które głosi Jezus. To tak samo i tych proroków, którzy byli posyłani do Izraelitów, nie chcieli słuchać, bo no co będzie nas tu upominał, kimże on jest, wziął się nie wiadomo skąd. I Pan Jezus z takim wielkim smutkiem i żalem mówi o tym, że prorok nie jest nigdzie tak znieważany jak we własnym domu, wśród swoich, w swojej ojczyźnie. Czy i przypadkiem wśród nas nie zdarzają się podobne sytuacje? Jakże tam trudno przyjąć słowa jakiejś uwagi, upomnienia od naszych bliskich. Zazwyczaj mówimy: nie przesadzaj, <clears throat> nie czepiaj się, o co ci chodzi, oj już przestań. Tak jest, siostry i bracia. Bo gdybyśmy usłuchali, zrozumieli i przyjęli to, co mówi nam ktoś, kto nas kocha i upomina nas, to by, nie wiem, może i dziewięćdziesiąt procent zła na tym świecie nie było. Iluż to chociażby mężczyzn w tych wakacyjnych tygodniach, może już ktoś usłyszał, może dopiero usłyszy. Chodź już, idziemy, zostaw już tutaj tę imprezę, idziemy do domu. Oj, jeszcze jeden. Albo popatrz, to już kolejna butelka piwa dzisiaj. Przecież mam urlop, daj mi spokój. Albo dzieci, które przed paroma tygodniami zakończyły rok szkolny, ileż to było rozczarowania w niejednym domu. No miałeś się uczyć i patrz jakie oceny. No ale przecież było iść do lekcji, przeczytaj książkę, czy iść do szkoły. To samo telewizja, internet, rozmaitego rodzaju używki. Gdyby ktoś, kto nas kocha, upominał nas, a my byśmy tego wszystkiego usłuchali i zapragnęli się zmienić, byśmy żyli w pięknym świecie. Ale czy i my nie jesteśmy czasem właśnie jak ci Izraelici, którzy są ludem o kamiennym sercu, zatwardziałym sercu, że nie chcemy słuchać?
I tak samo jak ci mieszkańcy Nazaretu mówimy, no ale kimże ty jesteś? Psychologię skończyłaś, że będziesz mi mówić, jak mam żyć. A, bo, a ty jakie uniwersytety skończyłeś, że będziesz mi mówił, czego nie mogę? Dzieci do rodziców pyskują, nie chcą słuchać, zamykają się w pokoju. Widzimy, jak wiele potrzeba przemiany. Jest niezwykła wizja u Ezechiela, kiedy Pan Bóg mu pokazuje pole, które jest dawnym pobojowiskiem i leży na ziemi mnóstwo wyschniętych ludzkich kości. Niepochowanie człowieka to był znak hańby. Jeżeli kogoś po śmierci chciało się jeszcze upokorzyć, to dawano zakaz pogrzebania jego ciała, żeby dzikie zwierzęta i ptaki zjadły jego ciało, żeby dzikie zwierzęta rozczłonkowały je i powynosiły w różne części e, jakiejś łąki, lasu czy pustyni. Tak, żeby były te kości rozrzucone. E, I to jest obraz tego ludu Izraela, ludu hańby, ludu, który pomarł w grzechach. I oto Pan Bóg pokazuje Ezechielowi, że te kości zaczynają obrastać ciałem, skórą i zaczynają żyć. I Pan Bóg mówi, to właśnie ja tak samo wskrzeszę mój lud. Czy cały lud? Oferta jest dla każdego, kto będzie chciał uwierzyć i usłuchać tych słów. Ale jest konkretne Boże działanie, to Boże miłosierdzie. To Bóg pragnie przebaczyć i mówi, ja z powrotem przywrócę Ci życie. Choć byłeś już martwy, teraz będziesz żył. Jak w przypowieści o synu marnotrawnym, gdy on odszedł od ojca, wszystko zmarnował i wraca, i ten ojciec mówi, że był zagubiony, a odnalazł się. Był umarły, a znów ożył. Powrócił do życia, bo powrócił do mojego domu. Tak samo i my powracamy do życia, gdy powracamy do domu Ojca, do Kościoła. Tu nie chodzi tylko o wieczność, ale o wspólnotę ludu Bożego. Jest też piękna wizja u Ezechiela, kiedy Pan Bóg mu pokazuje świątynię, która zaczyna tętnić życiem. I najpierw jest on zaprowadzony do wschodniej bramy, która jest skierowana w stronę, gdzie wschodzi słońce.
To jest też znak, że po tych ciemnościach, ciemnościach grzechu i zła, pojawia się nadzieja, kiedy robi się z powrotem widno, kiedy wschodzi słońce. My też czasem pocieszamy siebie czy innych, mówiąc: nie przejmuj się, jutro też jest dzień, jutro będzie lepiej, dziś ci się nie udało, wczoraj się tobie nie udało, ale jutro jak stanie nowy dzień, dostajesz kolejną szansę. Na nowo możesz rozpocząć swoje starania. Nie poddawaj się. I to samo chce właśnie powiedzieć Bóg przez tę niezwykłą wizję tej świątyni, która napełnia się nie tylko światłem wschodzącego słońca, ale napełnia się również obecnością Boga. Pan Bóg pragnie, żeby również i nasze życie napełniło się Jego obecnością. Amen.